Pinku, niebieski stworek, którego mam wrażenie już dosyć dobrze wiele dzieci poznało. To jest najnowszy tytuł Bądź sobą, Pinku, o asertywności i stawianiu granic. Jak zawsze jest tutaj dopisek dla dzieci i dla rodziców trochę też. I to jest, słuchajcie, prawda z tym Pinkiem. O, zobaczcie, jeszcze wydawnictwo Czytalisek przysłało mi pinkowy kalendarz. Jedna ośmiolatka, której obiecałam ten kalendarz, jak zrobię recenzję, powiedziała mi, że będzie sobie tutaj codziennie rysować buźkę ze swoim humorem. I zobaczcie, jaki fajny pomysł dla dziecka na to, żeby sobie pomyślało przez dosłownie kilka sekund, jak się czuje, jakie dzisiaj emocje na dzień dobry albo na wieczór, już nie wiem, jak ona będzie to robić. Chcę Wam też przypomnieć, że przy części Odwagi Pinku zrobiłam wywiad, rozmowę z autorkami. Urszula Młodnicka i Agnieszka Waligóra opowiedziały masę ciekawostek o tym, jak powstała ta seria. Na blogu Aktywne Czytanie, jak wpiszecie Pinku, to Wam wyskoczy właśnie też ta rozmowa. A my dzisiaj zaglądamy do najnowszej części Bądź sobą, Pinku. Jeśli nie znacie tego stworka, to powiem Wam, zresztą on się za każdym razem przy każdej części przedstawia. To jest Pink, który no, jest właśnie takim niebieskim stworkiem i zauważcie, jakie to jest przewrotne, bo Pink to jest skojarzenie z kolorem różowym, a on jest niebieski, chodzi do szkoły, ma swoich przyjaciół i książka jest tak specyficznie napisana, że to jest praktycznie cały czas dialog między bliską osobą dorosłą i właśnie takim uczniem, który no, rozkminia różne sytuacje związane głównie z relacjami, z rozumieniem siebie, z rówieśnikami, z przyjaźniami. No i teraz mamy asertywność, która oczywiście też jest osadzona, pokazana na przykładach związanych z rówieśnikami, z takim życiem szkolnym. I muszę przyznać, że są tutaj bardzo, bardzo ciekawie wykorzystane tematy i czytając miałam wrażenie, że od jednego problemu czy sytuacji przechodzimy do kolejnej tak bardzo, bardzo płynnie. Tutaj jest historia o tym, że masz prawo być sobą i wcale nie musisz być doskonały, nie musisz się do nikogo dostosowywać, nie musisz robić tego, co inni, żeby czuć się dobrze, chociaż wiadomo, że to czasami jest trudne. Zawsze są też takie ćwiczenia, zadania, tu akurat Pinku miał w szkole zadano mu mapę myśli i dzieci, czytelnicy mogą również przygotować oczywiście własną, a nie pinkową. No i właśnie, tam było stwierdzenie, że możesz być sobą, był przykład i kolejne to jest stawaj we własnej obronie i to się wszystko łączy, jeśli chodzi o asertywność. Jeżeli w ogóle dziecko rozważa taką opcję, że no trudno mu być sobą, to znaczy, że coś się wydarzyło. Zaczęło się zastanawiać, czy to jest okej, czy ja jednak nie powinienem iść z prądem i się dostosować do wszystkich. Niektóre przykłady to nie są dramaty, są bardzo proste. Kiedy Pinku jakby nie stanął w swojej obronie, potem o tym rozmawia, przerabia ten temat i dowiaduje się, jak to zrobić. Sytuacja była bardzo prosta. Pinku miał ochotę zjeść inne lody, Ale że wszyscy brali takie, to on też jakby wziął ten smak, który no nie był koniecznie jego ulubionym. Jakoś tak nie miał odwagi powiedzieć. I wiadomo, że warto ćwiczyć stawanie w swojej obronie na takich drobiazgach, po to, żeby później, kiedy sytuacja być może stanie się poważniejsza, umieć po prostu głośno powiedzieć swoje zdanie. Jest to stawianiu granic i tutaj akurat jest słynny przykład z buziakiem od cioci, na które dziecko niekoniecznie musi mieć ochotę. Oczywiście po każdym rozdziale jest ćwiczenie, tu akurat właśnie ustalanie swoich granic, jest o tym, jak mówić nie. Jest, są takie sytuacje a propos asertywności, kiedy czasami chcemy coś powiedzieć, ale jakoś tak nam brakuje odwagi albo uznajemy tak w swojej głowie, że no to nie jest dobry moment, a potem przychodzimy do domu i mówimy, no dobra, ja chciałam, ale się nie odezwałam, a mogłam się odezwać, bo czasami milczenie też może zrobić krzywdę w momencie, gdy na przykład widzimy jakąś trudną sytuację i przechodzimy obojętnie. Jest sporo o dbaniu o siebie. I to jest świetny rozdział, w którym Pinku jest po prostu jego, w jego głowie, jego zdaniem, dobrym przyjacielem i angażuje się w różnego rodzaju aktywności, różnego rodzaju zabawy, chce być właśnie fajnym kumplem, więc zgadza się na wszystko, a potem okazuje się, że jednak zgodził się na za dużo i jest przytłoczony, nie daje rady, no po prostu nie można się zgadzać na wszystko, nie można się wtedy też wywiązać z tych wszystkich obietnic, a czasem też dzieciom trudno podjąć decyzję, co ja bym chciał zrobić, co jest dla mnie najfajniejsze. I mamy tutaj ćwiczenie, które po prostu pozwala się zatrzymać, zastanowić, co ja chciałbym zrobić i wybrać. Wybieranie, wybór to jest też dosyć trudna historia. Jest tu też bardzo dużo informacji o tym, no, że no, nie dbamy o siebie, jeżeli nie mówimy o swoich emocjach, jeżeli nie komunikujemy się ze światem, przynajmniej nie próbujemy. I właśnie płynnie to, co mówiłam wcześniej, przechodzimy do komunikacji. Komunikacja podstawy, bo to jednak, wiecie, szkolniaki, czyli komunikacja typu ja, jak informować o tym, że coś nam się nie podoba, a jednocześnie nie obrazić kogoś, nie zranić jego uczuć zupełnie niepotrzebnie, bo gdybyśmy jednak się sekundę zastanowili, można by było pewne rzeczy powiedzieć inaczej. Jest też o hejtowaniu i hejterach, czyli takim krytykowaniu, które absolutnie nie jest konstruktywne, jest takim wyrazem wyzłaszczania się, jak reagować na zaczepka tutaj jest w tym wypadku. Czasami można przemilczeć, czasami odpuścić, a czasami poszukać porady albo pomocy gdzieś tam u dorosłego. I jeden z ostatnich rozdziałów, też świetny i bardzo, bardzo ważny, po tym jak już wszystkie przerobiliśmy tutaj te tematy, jak już no, nauczyliśmy się albo przynajmniej pogadaliśmy o tym, jak być człowiekiem asertywnym, tutaj jest taki rozdział, w którym trzeba przyjąć na klatę to, Że inni też się tego nauczyli i inni też potrafią być asertywni, co wcale nie musi być przyjemnym doznaniem dla nas. Nam się to często nie podoba. Bardzo często jest tak, że no trudno, zwłaszcza dzieciom, przyjąć do wiadomości to, że ktoś może nie chcieć, ktoś może mieć inne zdanie. Wtedy nam się włącza takie, że o, ja się wkurzę, ale on jest, to może ja się obrażę. I tutaj właśnie jest dużo informacji o tym, jak przyjmować asertywne uwagi ze strony innych, tak żeby to było, no powiedzmy, w miarę dojrzałe i też jasne dla dzieci, że to może je denerwować, mają prawo się wkurzać. Jeśli macie maluchy, które potrzebują po prostu wsparcia komunikacyjnego w różnych sytuacjach, dużo przebywają między rówieśnikami, mają potrzebę pogadania, tutaj właśnie gadamy o różnych sytuacjach.